Siemaneczko, w związku z tym, że jak widzicie zimowa aura przywitała już do nas, czyli <laughs> można powiedzieć, zima już się rozpoczęła. Było fajnie, było ciepło, no ale skończyło się. Teraz musimy się przyzwyczaić do warunków zimowych. No i a propos warunków zimowych, najważniejsze w samochodzie mieć dobre ogumienie. Jeżeli mamy słabe, nieadekwatne do warunków, niestety może się wydarzyć jakiś niezręczny, niefajny wypadek, przypadek. Chciałem Wam powiedzieć, jakie mam opony na tym samochodzie. Są to opony wielosezonowe firmy Nokian Seasonproof jeden. Nie są to moje pierwsze opony wielosezonowe, to są opony już trzecie. Pierwsze opony, które kupiłem, to były Kumho. To nie była jakaś tam marka premium, ale nie były złe. Fajnie wyglądały. Powiem Wam tak, do zimy na nich nie wytrwałem. Skusiła mnie jakby cena i jakby dobre opinie. Wszystko było ok, jakby się jeździło, hamowanie było ok, na suchym ok, na mokrym już było troszeczkę gorzej, a najgorzej to było, powiem Wam, na rondach. Jak robiłem łuk, potrafiło mnie lekko wynosić na, jakby na zewnętrzną część, to takie miałem po prostu wrażenie. Potem na Focusa kupiłem oponę wielosezonową Yokohama BlueEarth cztery S. Tam były już opony siedemnastocalowe, więc troszeczkę większe niż tutaj. Do zimy na, nie, na tym samochodzie nie wyjeździłem, natomiast tam nie było już problemów jakby z wodą, z jakimś uślizgiem. Były dosyć ciche, właściwie mogę powiedzieć, że były ciche, także byłem z nich zadowolony. Ale idąc dalej, poszedłem jakby jeszcze wyżej, stąd padł wybór na Nokiany. Myślę, że jestem na dzień dzisiejszy zadowolony, dlatego że autostrada, wiecie, jak nikt nie patrzy, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, da się pojechać, całkiem dobrze to idzie. Woda, jakieś kałuże, jakaś lekko wilgotna nawierzchnia, bez problemu. Teraz jak było już dosyć chłodnawo, jeszcze nie było śniegu, nawet taka zmrożona droga też nie stanowiła jakby tutaj problemu dla tej opony. No a dzisiaj cóż, no spadło trochę tego śniegu, też uważam, że jest całkiem fajnie, nie jest źle. Opona sprawuje się dobrze, śnieg nawet jak taki, wiecie, ubity, samochód ma możliwość normalnego ruszenia, normalnego zatrzymania. Także dlaczego nie? Po co tak naprawdę kupować opony na konkretny sezon? Na, dla mnie wybór już w tej chwili jest oczywisty. Tylko opona wielosezonowa. Ja nie żyję w górach, gdzie śnieg jest, nie wiem, po kolana. Można na tych oponach naprawdę jeździć w każdych warunkach, takich zmiennych mniej więcej jak u nas w Polsce. Trochę śniegu, trochę deszczu, trochę słońca. To wszystko jakby da się opanować. Wiecie, no na pewno ta opona szybciej się zużyje. Wszyscy o tym mówią. No ja takich opon nigdy jeszcze nie zużyłem do końca, bo zwykle u mnie samochód to jest maksymalnie rok czasu, jakieś dwadzieścia tysięcy kilometrów i kupuję następny.
I zawsze jak kupuję następny, uzbrajam się w nowe ogumienie, żeby mieć pewność, że poruszam się bezpiecznie i komfortowo. Także wszystkim Wam polecam. Jeżeli ktoś chce kupić oponę wielosezonową, jak najbardziej śmiało. Wybór naprawdę jest to doskonały. Tylko proszę pamiętać, nie kupujcie opon najtańszych, bo niestety jakby tutaj systemu się nie da oszukać. Jednak ta technologia, doświadczenie producentów, jakby mieszanki gumowe mają wpływ jakby na, na to wszystko, więc wszystko wiadomo, z głową, z rozsądkiem warto się posiłkować jakby e, jakimiś opiniami niezależnych użytkowników. Ja Wam śmiało mówię, e, przynajmniej na dzień dzisiejszy nie widzę tutaj jakby zastrzeżeń do tych opon e, firmy Nokian. Opona premium, śmiało brać. Model, gdyby ktoś potrzebował, Seasonproof jeden, ja mam rozmiar dwieście pięć na sześćdziesiąt, szesnastocalowe, także spoko oponki, wszystko do ogarnięcia.